Chwała Bogu, drodzy bracia i siostry. Otwórzmy sobie Dzieje Apostolskie, 17 rozdział i przeczytamy od 15 wersetu. Towarzysze zaprosili Pawła aż do Aten, a wziąwszy polecenie dla Sylasa i Tymoteusza, aby czym prędzej przyszli do niego, zawrócili. Czekając na nich w Atenach, obruszał się Paweł w duchu swoim na widok miasta oddanego bałwochwalstwu. Rozprawiał więc w synagodze z Żydami i z pobożnymi, a na rynku każdego dnia z tymi, którzy się tam przypadkiem znaleźli. Niektórzy zaś z filozofów epikurejskich i stoickich ścierali się z nim. Jedni mówili, cóż to chce powiedzieć ten bajarz? Drudzy zaś, zdaje się, że jest zwiastunem obcych bogów. Zwiastował im bowiem dobrą nowinę o Jezusie i zmartwychwstaniu. Zabrali go i zaprowadzili na Areopag, mówiąc, czy możemy dowiedzieć się, co to za nowa nauka, którą głosisz? Kładziesz bowiem jakieś niezwykłe rzeczy w nasze uszy, chcemy przeto wiedzieć, o co właściwie chodzi. A wszyscy Ateńczycy i zamieszkali tam cudzoziemcy na nic innego nie mieli tyle czasu, co na opowiadanie lub słuchanie ostatnich nowin. A Paweł, stanąwszy w pośrodku Areopagu, rzekł: mężowie ateńscy, widzę, że pod każdym względem jesteście ludźmi nadzwyczaj pobożnymi. Przechodząc bowiem i oglądając wasze świętości, znalazłem też ołtarz, na którym napisano nieznanemu Bogu. Otóż to, co czcicie nie znając, ja wam zwiastuję. Bóg, który stworzył świat i wszystko, co na nim, ten będąc Panem nieba i ziemi, nie mieszka w świątyniach ręką zbudowanych, ani też nie służy mu się rękami ludzkimi, jak gdyby czegoś potrzebował. Z jednego pnia wywiódł też wszystkie narody ludzkie, aby mieszkały na całym obszarze ziemi, ustanowiwszy dla nich wyznaczone okresy czasu i granice ich zamieszkania, żeby szukały Boga, czy go może nie wyczują i nie znajdą, bo przecież nie jest On daleko od każdego z nas. Albowiem w Nim żyjemy i poruszamy się i jesteśmy, jak to i niektórzy z waszych poetów powiedzieli, z Jego bowiem rodu jesteśmy. Będąc więc z rodu Bożego, nie powinniśmy sądzić, że bóstwo jest podobne do złota albo srebra, albo do kamienia wytworu sztuki i ludzkiego umysłu.
Bóg wprawdzie puszczał płazem czasy niewiedzy, teraz jednak wzywa wszędzie wszystkich ludzi, aby się upamiętali, gdyż wyznaczył dzień, w którym będzie sądził świat sprawiedliwie przez męża, którego ustanowił, potwierdzając to wszystkim przez wskrzeszenie go z martwych. Chciałem zwrócić tutaj uwagę przede wszystkim na te słowa tutaj na początku, które mówią o tym, że apostoł Paweł obruszał się w duchu swoim na widok miasta oddanego bałwochwalstwu. Jeżeli my widzimy, że coś się dzieje, co jest przeciwne woli Bożej, to oczywiście powinniśmy obruszać się w duchu, jeśli mamy Ducha Bożego. A jeśli patrzymy obojętnie na to, co się wokół nas dzieje, co jest grzechem, co jest niewłaściwe, tutaj widzimy, ci ludzie w Atenach czcili bożki. I apostoł Paweł obruszał się w duchu na widok tego, że zamiast czcić prawdziwego Boga, ci ludzie czcili bałwany, czcili wytwór ludzkich pomysłów. Przypomniało mi się, gdy Lot był w Sodomie, to wtedy tam jest napisane, on codziennie trapił swoją duszę z powodu bezbożnych uczynków mieszkańców Sodomy. Tak samo my, jeżeli mamy Ducha Bożego, to powinniśmy właśnie obruszać się w duchu i powinniśmy coś robić w tym kierunku, aby tym ludziom pomóc wydostać się z tego grzechu, jakikolwiek by on nie był. Tym grzechem tutaj w Atenach było bałwochwalstwo, to był główny grzech. Więc on zaczął bardzo mądrze tutaj i my możemy się uczyć właśnie, jak podchodzić do ludzi, którzy w nieświadomości coś robią, co uznają za święte, za bóstwo. On nie powiedział, wiecie co, to co wy robicie jest bałwochwalstwem, to nie są bogowie, trzeba to wszystko ściągnąć albo wziąć po prostu jakiegoś młota, porozbijać to. Zresztą w Starym Testamencie miały właśnie takie przypadki miejsce, no ale wiemy, że w Starym Testamencie to inaczej sprawy wyglądały. Wtedy naród izraelski był narodem, który wykonywał Boże polecenia, który sądził inne narody. I na przykład zanim Bóg użył Gedeona, żeby wybawił z ręki tych Madianitów, to on kazał mu zburzyć ołtarz Baala, który tam był postawiony przez jego ojca.
On właśnie w nocy poszedł, bo się bał to robić w ciągu dnia, i poszedł i zburzył ten ołtarz i porozbijał to wszystko. No ale apostoł Paweł nie mógł właśnie podejść tutaj w ten sposób do tych ludzi. W Nowym Testamencie jakoś wszystko inaczej wygląda. Żyjemy w czasie łaski, Bóg też ma cierpliwość i podchodzi do tych ludzi bardzo tak grzecznie. Ale my wiemy, że przyjdzie czas, kiedy Boża cierpliwość się wyczerpie i Bóg będzie sądził ludzi właśnie za grzechy, których się dopuszczają. Bo Bóg w Starym Testamencie jest taki sam, jak jest w Nowym Testamencie. Ale różnica jest tylko taka, że żyjemy w czasie łaski. Bóg teraz nie sądzi ludzi, nie karze natychmiast za grzechy, tak jak to było właśnie w Starym Testamencie. I apostoł Paweł tak bardzo mądrze tutaj podszedł i powiada: widzę, że jesteście pod każdym względem ludźmi nadzwyczaj pobożnymi. Czy oni byli pobożnymi? No nie, byli bałwochwalcami, ale on wszedł w ich pozycję, że oni chcieli podobać się Bogu, ale nie znali tego prawdziwego Boga. Oni byli w niewiedzy, w ciemności duchowej. Dalej mówi, przechodząc bowiem i oglądając wasze świętości, nazwał też te rzeczy bałwany świętościami, które nie były w rzeczywistości świętościami. No ale on tak nazwał, wszedł jakby w położenie tych ludzi, którzy byli nieświadomi. I później zaczął wyjaśniać, że rzeczywiście te rzeczy tutaj, które wy czcicie, są bałwanami. Bo później co mamy napisane w 29 wersecie? Będąc więc z rodu Bożego, nie powinniśmy sądzić, że bóstwo jest podobne do złota albo srebra, albo do kamienia, wytworu sztuki i ludzkiego umysłu. Tu im wyjaśnił, że Bóg jest ten, który jest żywy, który nie jest podobny do tego. I też opowiedział o Panu Jezusie, który przyszedł, aby umrzeć za nas. My wiemy o tym, chociaż tutaj apostoł Paweł o tym nie wspomina, ale wspomniał, że On, to znaczy Pan Jezus, jest wyznaczony, aby w przyszłości sądzić świat. Świat będzie sądzony przez męża, którego ustanowił, potwierdzając to wszystkim przez wskrzeszenie go z martwych. Czyli on tutaj mówił im o żywym Bogu, o tym, który umarł, co prawda, umarł, żeby ponieść nasze grzechy, żeby zapłacić tą cenę, żeby zadowolić Boży gniew, który był przeciwko wszystkim nam. Ale Bóg tutaj ukarał swego Syna, który zgodził się na to, aby wziąć ten grzech na siebie. Takie sytuacje czasem się zdarzały. Ja taką historię wam opowiem. Nie wiem, czy to była prawdziwa historia, czy zmyślona.
Ale to też pozwoli nam zrozumieć, dlaczego Pan Jezus umarł za nas i jak to było z tym, że Pan Jezus wziął na siebie nasze grzechy. Było dwóch braci. Ten jeden brat był bardzo zły, był zbójcą. I nagle wpada pokrwawiony do mieszkania i mówi: policja mnie ściga. Wtedy ten jego brat, który był rzeczywiście człowiekiem bogobojnym, wierzącym, mówi: słuchaj, zdejmij szybko to ubranie swoje, ja ci dam moje ubranie, ubierz je, które było czyste. A on ubrał ubranie tego swojego brata, który był zabójcą i wyglądał wtedy na zabójcę. Przychodzi policja. Policja się nie pytała, który to z was zabił tam człowieka, tylko od razu podchodzi do tego, który był pokrwawiony, który miał ubranie pokrwawione i zabierają go. Dlatego, że to był dowód na to, że on był winny. Ten zabójca przyznał się, że on był winny, a jego brat był niewinny, ale ten brat jego został stracony. W tym kraju za zabicie człowieka była kara śmierci, więc został zabity. Później tak sumienie ruszyło tego brata, który był winny, który był zabójcą, że on przyznał się, że on był tym zabójcą, a jego brat wziął jego winę na siebie. Ale wtedy oni powiedzieli, no cóż, nie możemy uśmiercać dwóch ludzi za jednego. I on został w ten sposób zwolniony od kary. Jego brat przyjął winę na siebie. Pan Jezus właśnie to zrobił. On przyjął nasze winy na siebie. On był policzony razem ze złoczyńcami, jest napisane. Nawet Bóg Ojciec odwrócił swoją twarz i nie mógł patrzeć na ten grzech, który ponosił Pan Jezus za nas na krzyżu. Wtedy Pan Jezus zawołał: Boże mój, czemuś mnie opuścił? Bóg jest Bogiem świętym, Bogiem sprawiedliwym i On nie mógł patrzeć właśnie na grzech. Pan Jezus na krzyżu przebłagał Boży gniew. On uczynił zadość Jego sprawiedliwości. My teraz możemy otrzymać wolność. My wszyscy, którzy przyszliśmy do Pana Jezusa z prośbą o przebaczenie, otrzymaliśmy wolność. My przyodzialiśmy się szatą Jego sprawiedliwości. To jest cudowne, że my możemy być Jego dziećmi wolnymi od kary. Tutaj apostoł Paweł mówi tym ludziom: słuchajcie, przyjdzie czas, kiedy ten, który został ustanowiony przez Boga, aby sądzić, będzie sądził. Przyjdzie czas, że skończy się Boża cierpliwość i On został wskrzeszony z martwych. Niektórzy uwierzyli w to, a niektórzy, gdy usłyszeli o zmartwychwstaniu, naśmiewali się.
A inni mówili, no będziemy jeszcze słuchać Ciebie innym razem. Do pewnych ludzi dotarły te słowa, zrozumieli, że Pan Jezus jest ich Zbawicielem. Później jest napisane w 33 wersecie i w 34. I tak Paweł wyszedł spośród nich, lecz niektórzy mężowie przyłączyli się do niego i uwierzyli. A wśród nich również Dionizy Areopagita i niewiasta imieniem Damarys oraz inni z nimi. Niektórzy uwierzyli. I tak jest też w naszych czasach, że niektórzy będą się naśmiewać. Niektórzy będą mówić tak, to napisane jest, gdzie jest przyobiecane Jego przyjście. Tak było od początku, tak będzie do końca, ale niektórzy uwierzyli i chwała Bogu, zostali zbawieni. Zostali dołączeni do Królestwa Jezusa Chrystusa. Tutaj było dosłowne bałwochwalstwo. Ludzie oddawali cześć figurom. Ale też apostoł Paweł wspomina o innym rodzaju bałwochwalstwa w liście do Kolosan, 3 rozdział i 5 werset. Umartwiajcie tedy to, co jest w waszych członkach ziemskiego, wszeteczeństwo, nieczystość, namiętność, złą pożądliwość i chciwość, która jest bałwochwalstwem. O tutaj apostoł Paweł, który napisał też te słowa, mówi, że chciwość jest bałwochwalstwem. Ale my wiemy, że bałwochwalstwem jest wszystko, co my cenimy bardziej niż Boga, co zajmuje pierwsze miejsce w naszym życiu, w naszym sercu. To są grzechy też. Tu jest wspomniane, żeby wszeteczeństwa unikać, nieczystości. Widzimy w naszych czasach te rzeczy są bardzo rozpowszechnione. Widzimy pornografię. Widzimy, ludzie zachowują się tak jak zwierzęta. Nieczystość się rozprzestrzenia na wszystkie strony. Namiętność, złą pożądliwość i chciwość, która jest bałwochwalstwem. W liście do Filipian w 3 rozdziale i w 17 wersecie też czytamy: bądźcie naśladowcami moimi, bracia, i patrzcie na tych, którzy postępują według wzoru, jaki w nas macie. Wielu bowiem z tych, o których często wam mówiłem, a teraz także z płaczem mówię, postępuje jak wrogowie krzyża Chrystusowego. Końcem ich jest zatracenie, Bogiem ich jest brzuch, a chwałą to, co jest hańbą. Myślą bowiem o rzeczach ziemskich. Nasza zaś ojczyzna jest w niebie, skąd też Zbawiciela oczekujemy, Pana Jezusa Chrystusa.
Są ludzie, którzy myślą o rzeczach ziemskich tylko. I to niektórzy z tych ludzi byli wierzącymi. Apostoł Paweł zaadresował ten list do ludzi wierzących. I pisze właśnie tutaj, że ich Bogiem jest brzuch. Starają się tylko, aby dogodzić swojemu ciału. I w naszych czasach, czy nie tak jest? Ludzie, którzy nie znają Boga, tylko chcą dogodzić ciału, chcą wykonać swoje pożądliwości i czynić to, co im dyktuje ich grzeszna, upadła natura. My powinniśmy czynić to, co nam dyktuje Słowo Boże, co nam dyktuje Duch Święty. Inni też gromadzą skarby na tym świecie. Gonią za ziemskimi rzeczami, za bogactwem ziemskim. Ale przeczytajmy sobie, co Pan Jezus powiedział na ten temat w Ewangelii Mateusza w 6 rozdziale i od 19 wersetu. Nie gromadźcie sobie skarbów na ziemi, gdzie je mól i rdza niszczą i gdzie złodzieje podkopują i kradną, ale gromadźcie sobie skarby w niebie, gdzie ani mól, ani rdza nie niszczą i gdzie złodzieje nie podkopują i nie kradną. Albowiem gdzie jest skarb twój, tam będzie i serce twoje. Nikt nie może dwom panom służyć, gdyż albo jednego nienawidzić będzie, a drugiego miłować, albo jednego trzymać się będzie, a drugim pogardzi. Nie możecie Bogu służyć i mamonie. To słowo mamona jest greckie. No tak dosłownie brzmi w języku greckim, mamona, i tak samo się pisze. Tego słowa nie przetłumaczono tak, jak powinni przetłumaczyć ci, którzy tłumaczyli Pismo Święte, tylko zostawili mamona. No i niektórzy ludzie sobie myślą, no mamona, nie wiadomo co to jest. Ale słowo mamona znaczy bogactwo, pieniądze. Ludzie nie zastanawiają się nad tym, że przyjdzie czas, kiedy to wszystko będą musieli zostawić. Dlatego ja przeczytałem tutaj, nie gromadźcie sobie skarbów na ziemi, gdzie je mól i rdza niszczą, gdzie złodzieje podkopują i kradną. Ten skarb, który mamy od Boga, zbawienie wieczne, które nam On dał, tego skarbu nam nikt nie zabierze. Nawet gdyby nas ktoś zabił, to napisane jest, że śmierć dla nas jest tylko przejściem do lepszego życia. Dlatego musimy troszczyć się najpierw o Królestwo Niebieskie. Pan Jezus powiedział: szukajcie najpierw Królestwa Bożego i sprawiedliwości Jego, a wszystko inne będzie wam dodane. Bóg nam da te rzeczy, które nam są konieczne do naszego życia, ale niektórzy ludzie zabiegają o te rzeczy, które są przemijające.
Wśród tych ludzi niektórzy będą z pozoru wierzącymi. Ja właśnie przeczytam jeszcze ten fragment z drugiego listu do Tymoteusza, z 3 rozdziału, od początku do 5. A to wiedz, że w dniach ostatecznych nastaną trudne czasy. Ludzie bowiem będą samolubni, chciwi, chełpliwi, pyszni, bluźnierczy, rodzicom nieposłuszni, niewdzięczni, bezbożni, bez serca, nieprzejednani, przewrotni, niepowściągliwi, okrutni, niemiłujący tego, co dobre, zdradzieccy, zuchwali, nadęci, miłujący więcej rozkosze niż Boga. Byśmy pomyśleli, no to są ludzie, którzy nie znają Boga, którzy są daleko od Boga, którzy są niewierzącymi. Ale co nam następny werset mówi, 5? Którzy przybierają pozór pobożności, podczas gdy życie ich jest zaprzeczeniem jej mocy. Również tych się wystrzegaj. Dużo mamy takich religijnych ludzi w naszych czasach, pobożnych. Nawet w naszych kościołach są tacy niektórzy, że właśnie należą do tych ludzi, którzy dopuszczają się tych rzeczy. Przeczytałem całą listę tych grzechów. Samolubni. My mamy kochać Boga ponad wszystko, a bliźniego jak samych siebie. A gdzie to jest w naszych czasach? Często właśnie ludzie są samolubami, chciwymi, chciwymi właśnie na rzeczy te doczesne. Później rodzicom nieposłuszni. Ile to jest tragedii w rodzinach teraz, bo dzieci są bardzo nieposłuszne rodzicom. Dzisiejsza technologia bardzo psuje dzieci. I ja, wiecie, miałem też trudności w wychowywaniu moich dzieci, ale to było już przeszło 30 lat temu, więc było łatwiej wtedy. Wtedy jeszcze nie było internetu, wtedy jeszcze nie było pornografii w internecie. Tak, teraz mamy, a teraz jest bardzo trudno wychować dzieci. Żyjemy w czasach ostatecznych. Gdy ja patrzę na to zepsucie, to ja widzę, że zbliża się koniec temu światu. Tak jak można było powiedzieć o Sodomie. Ponieważ ten grzech tak się rozmnożył w Sodomie i w Gomorze, to można było przewidzieć, że Boża kara spadnie na te miasta. Tak jak było za czasów Noego. Ludzie grzeszyli, Bóg nie mógł już patrzeć na te grzechy i co się stało? Bóg w końcu powiedział: koniec, położę koniec wszelkiemu stworzeniu. Ale w Piśmie Świętym mamy napisane, żebyśmy uświęcali się. W ostatnim rozdziale Objawienie Jana, tam jest napisane, przeczytam na koniec, to jest 22 rozdział i 11 werset. Kto czyni nieprawość, niech nadal czyni nieprawość, a kto brudny, niech nadal się brudzi. Lecz kto sprawiedliwy, niech nadal czyni sprawiedliwość, a kto święty, niech nadal się uświęca.
I bracia i siostry, my musimy to robić, uświęcać się, nie patrzeć na to, co się dzieje wokół nas, nie oglądać się do Sodomy, tak jak żona Lota się oglądnęła. To jest takie symboliczne to oglądnięcie, bo cóż to jest oglądnięcie się? Ona tam zobaczyłaby, jak się pali ta Sodoma. Ale Bóg ostrzegł, żeby nikt się nie oglądał. Ci, którzy zostali wyprowadzeni, żeby się nie oglądali z powrotem tam do tego miasta zepsucia. Tak samo my, którzy zostaliśmy wyprowadzeni przez Boga z tego świata, a jest napisane, że Bóg nas wybrał, wyprowadził, żebyśmy się nie oglądali, tu nie tęsknili za rzeczami tego świata, tylko odrzucili to wszystko, bo inaczej to staniemy się takimi, jak stała się żona Lota. Ona obróciła się w słup solny. I tak samo ludzie, którzy idą i dopuszczają się grzechu, robią te rzeczy, które świat robi, albo korzystają z tych rzeczy, to wtedy oni duchowo stają się martwymi. Musimy uważać na to, bo diabeł nie chce nas wszystkich uśmiercić. Ale my musimy się bronić. My musimy dać odpór diabłu, tak jak to napisane jest w liście Jakuba i w liście Piotra, że dajcie odpór diabłu, a ucieknie od was. Musimy się modlić. Wiecie, to jest bardzo ważne, aby się modlić, bo to daje nam tą społeczność z Bogiem. W modlitwie właśnie zbliżamy się do Boga, mamy łączność z Nim i wtedy, wiecie, mamy posilenie, jesteśmy napełnieni Jego Duchem. Niechaj Bóg nam pomoże, abyśmy właśnie coraz więcej spędzali czas w modlitwie. Przypomina mi się historia Davida Wilkersona, kiedy on pewnego razu oglądał w telewizji taki program jednego zabójcy, to był właśnie ten Nicky Cruz. On później napisał też książkę na ten temat i zobaczył, że jego sądzono za zabójstwo. Bóg mu po prostu przedstawił, w jakiej beznadziejnej sytuacji jest ten przestępca, że on potrzebuje pomocy. I wtedy Bóg jego posłał do tych gangsterów w Nowym Jorku i zaczął głosić Ewangelię. I ten właśnie Nicky Cruz, zabójca, się nawrócił i do dziś jest ewangelistą, głosi Słowo Boże. I też wielu z tych innych przestępców się nawróciło. I on też odczuł coś takiego, jak oglądał programy telewizyjne, to Bóg do niego przemówił: słuchaj, nie marnuj czasu tutaj. Przestań zużywać czas na te rzeczy. Idź tam i spełniaj moje zadanie. Tam idź do Nowego Jorku. On pozbył się telewizora, bo to dla niego była pokusa. Jeśli coś nas kusi, to myśmy powinni tej rzeczy się pozbyć. Mnie na przykład telewizja nie kusi.
Ale są niektórzy ludzie, którzy powiedzieli mi, że ja nie mogę mieć telewizji, bo zaraz by mnie to pociągnęło. Ja nie oglądam w telewizji tych różnych takich oper, tam jak to nazywają te soap opera po angielsku, bo wiem, że to jest wszystko oparte na grzechu. Tam grzech tylko pokazują. Ja tylko wiadomości oglądnę, też są programy chrześcijańskie, oczywiście oglądam. Czasem coś ze sportu, nie jakiś sport, w którym ludzie doznają jakiejś kontuzji i tak dalej, jest przemoc. Ja też takich sportów nie lubię. Nawet nie jestem zainteresowany piłką nożną. Ale są tacy, że to ich kusi bardzo, dlatego oni powinni się pozbyć tego. Cokolwiek by ich kusiło. Pamiętam jeden brat, to był Anglik, miał takie drogie radio stereofoniczne, że można było odebrać wszystkie w ogóle radiostacje na całym świecie. On powiedział do mnie, wiesz co, to radio jest dla mnie bałwanem i ja tracę dużo czasu. Chcesz ode mnie odkupić to radio? I ja odkupiłem to radio od niego. To radio się dla mnie przydało, dlatego że ja nadawałem audycje radiowe i właśnie to radio bardzo dobrze chwytało te audycje, miało dobry zasięg. Niech Bóg nam pomoże, abyśmy odrzucili wszystko to, co nas kusi. Jeśli prawa twoja ręka ciebie gorszy, odetnij ją. Jeżeli noga ciebie gorszy, tak samo odetnij ją. Jeżeli oko cię gorszy, wyłup je. To jest symboliczne znaczenie tego. Jeżeli coś mnie kusi i patrzę na to, to powinienem odejść od tego i zostawić to. Niechaj Bóg nam w tym pomoże. Amen.